Dzień dobry, nazywam się Klaudia Grzybczyk i pracuję w dziale wdrożeń firmy E R P Serwis. W dzisiejszym filmiku chciałabym przedstawić funkcjonalność, którą jest integracja systemu Comarch E R P X L z Microsoft Outlook. Aby skorzystać z tej opcji, należy zainstalować odpowiedni dodatek przygotowany przez producenta Comarch, a wtedy po jego implementacji w Microsoft Outlook pojawi się nowa zakładka o nazwie Comarch E R P X L. Jeżeli będą Państwo posiadać pytania, w jaki sposób uzyskać dodatek oraz jak go poprawnie zainstalować oraz skonfigurować połączenie, zapraszamy do kontaktu z nami. Telefon oraz adres e-mail zostaną podane na końcu prezentacji. W zakładce widzimy możliwość zapisania danej wiadomości e-mail do systemu Comarch E R P X L. Wiadomość ta zostanie zapisana na kartę danego kontrahenta na zakładkę C R M. Jest to możliwość tworzenia wątków konwersacji na podstawie wiadomości e-mail. Natomiast mamy też opcję zapisania wiadomości jako Z O S, czyli zapytania ofertowego. Ponieważ wiele przychodzących wiadomości od kontrahentów to tak naprawdę zapytania ofertowe, prośby o złożenie oferty, które powinny trafić na listę dokumentów zamówień w systemie Comarch E R P X L. Jednak aby zapisywanie wiadomości do systemu było możliwe, należy na karcie danego kontrahenta umieścić wszystkie adresy e-mail związane z tą firmą, czyli adresy pracowników możemy zapisywać na zakładce osoby, dodając za pomocą ikony zielonego plusa, e, nowego pracownika. Należy tu uzupełnić wszystkie podstawowe, niezbędne dla nas informacje oraz uzupełnić adres e-mail. Zmiany zapisujemy za pomocą dyskietki. Natomiast główny adres firmy można umieścić na zakładce ogólne w tym polu. Czyli mamy dwa miejsca na karcie operatora, gdzie możemy umieszczać adresy mailowe związane z daną firmą. Aby zapisać daną wiadomość e-mail jako zapytanie ofertowe do systemu, należy podświetlić wybraną wiadomość oraz kliknąć opcję Zapisz jako Z O S. Aby zapisać daną wiadomość na kartę kontrahenta na zakładkę C R M, należy również podświetlić daną wiadomość e-mail oraz wybrać opcję Zapisz do Comarch E R P X L. Jeżeli chcemy zapisać wiadomość, ale także od razu na nią odpowiedzieć, należy wybrać opcję Zapisz do X L i odpowiedz. Wtedy automatycznie otworzy nam się nowe okno poczty, gdzie wpisujemy naszą odpowiedź i wysyłamy. Natomiast jeżeli spróbujemy zapisać daną wiadomość e-mail, która już znajduje się w systemie, w Excelu, w jego bazie, otrzymamy odpowiedni komunikat. Dodatkową opcją jest możliwość zapisania danej wiadomości jako załącznik. Wtedy trafi on na zakładkę C R M w danym wątku w formie załącznika, który może posiadać formę, e, poczty Outlook, e, formę T X T, e, bądź H T M L. Wszystko zależy od poprzedniej konfiguracji.
Sprawdźmy teraz, czy zarówno konwersacje na karcie kontrahenta oraz zapytania ofertowe trafiły nam do systemu. W tym celu przejdźmy na listę zamówień, a następnie zakładkę Zapytania sprzedaż i widzimy tutaj dokumenty Z O S w buforze niepotwierdzone, a po ich wejściu zauważymy treść wiadomości e-mail wysłaną przez klienta. Takie zapytanie ofertowe możemy oczywiście potwierdzić, a następnie, e, przekształcić do dokumentu oferty sprzedaży. Przejdźmy teraz na listę kontrahentów, na zakładkę C R M. Bierzmy sobie wiadomości dzisiejsze. Jak widzimy, tutaj wszystkie maile zostały skumulowane w jednym miejscu. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ, e, każdy pracownik Państwa firmy będzie mógł, e, mieć zebrane w jednym miejscu wszystkie najważniejsze konwersacje i rozmowy z klientem. Dziś została zaprezentowana integracja Comarch E R P X L z Outlookiem w postaci zapisywania wiadomości e-mail jako zapytania oraz, e, jako wątki, e, na karcie kontrahenta na zakładce C R M. W kolejnym szkoleniu przedstawimy opcję integracji Microsoft Outlook z X L-em na poziomie terminarzy i kalendarzy. W dzisiejszej prezentacji to już wszystko. W przypadku jakichkolwiek pytań zapraszamy do kontaktu.